Cześć kochani, witam Was serdecznie. Z tej strony Kasia Mostowy. Ci, którzy mnie jeszcze nie znają, jestem absolutną fanką zdrowego stylu życia i odżywiania i jestem również osobą prowadzącą w programie utraty wagi Fit sześć. Słuchajcie, dzisiaj przygotujemy jeden z moich ulubionych posiłków, czyli tak zwany posiłek szybki. Czyli o co chodzi, kochani? Często wpadamy do domu i brakuje nam czasu, jesteśmy głodni i musimy coś zrobić na już. Nie mam czasu siedzieć przy garach, yy, jestem zmęczona, chcę zjeść szybko smaczny, pożywny i zdrowy obiad i ruszyć dalej, odpocząć, poczytać, zająć się sobą, tak? Także dzisiaj, kochani, przedstawię Wam świetny pomysł na dorsza. Będziemy podawać dorsza z pomidorami, ale nie będzie to zwykły dorsz duszony w pomidorach, bo będzie magiczny składnik, kochani. To będzie imbir. Dodamy do naszego sosu imbiru. Będzie naprawdę pysznie. Przekonacie się sami. Od czego zaczynamy? Oczywiście rozgrzewamy olej kokosowy. Do smażenia najlepszy jest olej kokosowy, masło klarowane bądź oliwa. I cebulkę kroimy w piórka. Ja to zrobiłam już wcześniej, żebyśmy tutaj niepotrzebnie nie tracili za dużo czasu. I wrzucamy na rozgrzany olej. Pozwolimy się chwilkę tej naszej cebulce zezłocić. I za chwilkę przejdziemy do kolejnych kroków. Zanim to zrobimy, to oczywiście ja Wam też powiem, co będziemy potrzebowali. Więc generalnie do przygotowania naszego obiadku potrzebujemy dorsza. Ja tutaj miałam czterysta gram filetów. One były mrożone, więc ja je sobie wcześniej, jak szłam do pracy rano, wyciągnęłam. Odmroziły mi się, już są ok. Posoliłam je, nie pieprzyłam, bo nie chcę, żeby było za ostro, bo będzie imbir, tak? Oprócz tego potrzebujemy czosnek, cebulę, imbir i pomidory. Poszłam na łatwiznę, znowu wrzuciłam szybko, zblendowałam czosnek, dwa ząbki i dosłownie, słuchajcie, taki kawałeczek imbiru, bo pamiętajcie, imbir jest niezwykle mocny, to razem zblendowałam na takie o drobne kawałeczki. Jeżeli nie macie blendera, słuchajcie, bierzecie tarkę i na drobnych oczkach trzecie, bądź wyciskarką. Słuchajcie, możecie nie wierzyć, ale już próbowałam przycisnąć imbir przez praskę, udało się, poszło, także tutaj możecie być spokojni. Co jeszcze będziemy potrzebowali? No oczywiście pomidory do zrobienia naszego sosu. Pamiętajcie, możecie sparzyć pomidorki gorącą wodą, obrać ze skórki, pokroić, jeżeli macie czas, bądź możecie posłużyć się dobrej jakości pomidorami z puszki. Co ja mam Na myśli mówiąc dobrej jakości. Chodzi mi o takie pomidory, które oczywiście pamiętajcie, im mniej składu, tym lepiej. Tam powinno być sto procent pomidorów, nie chcemy żadnego cukru, tak? Cukrowi mówimy nie. No i tak, wiadomo, do smażenia olej czy oliwa, czy tam masło klarowane. W programie oczywiście tutaj e, dopuszczony jest olej i oliwa, więc do tego, tego się trzymajmy. E, sól, tak jak powiedziałam, innych przypraw nie daję. Jeżeli lubicie, możecie pokusić się o kminek, odrobinę cynamonu i kolendra będą też fajnie z tym daniem szły. Ja nie dodaję, ponieważ mój maluszek jak poczuje kolendrę, to tak trochę kręci nosem, więc ja tutaj zostaję przy soli. Kochani, sól, imbir, czosnek to nada naszemu dorszowi świetnego smaku, no i oczywiście cebulka, tak? Więc w momencie, kiedy cebulka już jest troszeczkę zaszklona, dodaję czosnek i imbir. Zwiększę sobie troszeczkę moc, żeby to fajnie przyrumienić. I teraz smażymy to razem tak z dwie minutki. Nie wiem, czy wiecie, ale imbir cieszy się właśnie bardzo mm, dobrą opinią, ma bardzo dobre właściwości dla naszego zdrowia, przeciwzapalne, jest naturalnym antybiotykiem, tak samo zresztą jak cebula i czosnek. Dlatego to danie przede wszystkim jest nie tylko smaczne, ale przede wszystkim też mega, mega zdrowe. No a ryba, wiadomo, biała ryba, dorsz, źródło, źródło białka, także naprawdę to danie będzie smaczne, szybkie i jeszcze sycące, bo to przecież białko sprawia, że my nie jesteśmy zaraz po posiłku głodni, tak? Że my mamy uczucie tego pełnego brzuszka, że tak powiem. Dobra, kochani, ja nie chcę tutaj tej cebuli też za bardzo przypalić i tego czosnku z imbirem, ja tylko delikatnie to zeszklę, bo ja jeszcze będę przecież tutaj wrzucała do tego za chwilę rybę i ta rybka też będzie się smażyła dwie minutki z każdej strony, więc tutaj będzie ekstra czas dla naszego czosnku, imbiru i cebuli, żeby doszło. Pokażę Wam, jak wygląda ta moja cebulka. Ona ma generalnie zeszklić się, zmięknąć, tu nie musi być nie wiadomo jakiego szaleństwa. O! Tak to mamy. I co? Robimy miejsce, czy w różnych, czy sobie na jedną stronę wszystko zepchniecie. Ja to tak zrobię, kochani, zobaczcie, że zepchnę na jedną stronę cebulę, a na drugiej stronie ułożę sobie tego mojego dorsza. E, dobra, kochani, e, dajemy tak jedna, dwie minutki. Niech ten dorsz się tutaj posmaży, przyrumieni. A później będziemy to właśnie zalewali naszymi pomidorami. Przykryjemy pięć minut i gotowe. Pamiętajcie, kochani, biała ryba, mięso chude, nie potrzebuje dużo czasu, wy tu nie musicie tego nie wiadomo jak długo smażyć i dusić. To jest kwestia czasami trzech, pięciu minut maksymalnie.
Pamiętajcie o tym, że ryba też ma skłonność do rozwalania się na tej patelni, także delikatnie z nią się obchodźmy. Zresztą jak będą kawałki tej ryby, to też nic nie szkodzi. Pokażę Wam, moja rybka już jest delikatnie przysmażona z obu stron, też bez szaleństwa, nie chcemy jej spalić, żeby nie było na niej takiej twardej mm, skorupki, powłoki. Mamy tak to zrobione i teraz wylewam na to pomidorki. Tutaj miałam jedną puszkę. Ok, rozprowadzę sobie ten sos pomidorowy. Przykryję i nastawię dosłownie pięć minutek. No i cześć kochani, jesteście gotowi na efekt końcowy? Minęło pięć minut. Rybka doszła, już wyłączyłam nawet y, ogień pod nią. Zobaczcie, pokażę Wam, jak to wygląda. Jeszcze paruje, więc będzie ciężko. Jest fajny, gęsty sos z cebulką. Danie jest aromatyczne dzięki imbirowi, dzięki czosnkowi i właśnie tej cebulce. Rybka starałam się delikatnie mieszać, więc ona jest jeszcze w całości, nie rozpadła się. Zresztą wydaje mi się, że dorsz to jest taka mięsista ryba, więc nawet jeżeli nie będziecie ekstra delikatni, to też nic się nie stanie. Nałożę taką rybkę na talerzyk, pokażę Wam, jak się prezentuje. Ja bym ją podała właśnie z, ze sporą ilością tego sosu, cebulki. Okay. I słuchajcie, tak jeszcze powiem, wiadomo, zgodnie z wytycznymi naszego programu Fit sześć, taką rybkę możecie zajadać samą. O, jak widzicie, fajna, mięsista, sosik, elegancko. Możecie zajadać samą, możecie sobie zrobić surówkę. Tutaj będzie fajna każda surówka ze świeżych warzyw. Możecie sobie zrobić warzywa na parze. Będzie mega połączenie warzyw na parze z takim właśnie sosem. Co? Oczywiście quinoa, tak? Tutaj na pomoc zawsze przychodzi nasza quinoa, którą możecie już jeść w pierwszym etapie. Kochani, ale ja bardzo lubię też podawać moją rybę z ryżem z kalafiora bądź z puree z kalafiora, na który przepis też znajdziecie na moim kanale. I co? No oczywiście tutaj możecie kierować się z fantazją i swoimi upodobaniami. Możecie zrobić makaron z cukinii, też będzie super. Możecie sobie jeść to na ciepło czy na zimno, taka trochę niby ala ryba po grecku, prawda? No i co, kochani?
Pyszne danie, mniej niż piętnaście minut w zasadzie, zależy jak szybko obchodzicie się z nożem. Polecam, wypróbujcie, zostawcie dla mnie kciuka w górze, zasubskrybujcie mój kanał i, i, i pamiętajcie, ja jestem otwarta na wszelkiego rodzaju propozycje. Jeżeli chcielibyście poznać jakiś przepis, żebym coś dla Was nagrała, no to śmiało do mnie piszcie. Jeżeli szukacie osoby prowadzącej, która poprowadzi Was przez ten cały proces przemiany, to też się nie wstydźcie. Słuchajcie, napiszcie do mnie, po to tu jestem, z chęcią pomogę. Nic, kochani, ja uciekam, zjem sobie kawałeczek i przyszedł czas na relaks.